Elo widzowie, co tam? Kolejny mamy odcinek już, robimy. E, nie zdążyliśmy robić tych sianokos, e, sia, sian, sia, siewu, sianokosów, więc teraz robimy.
Siano, kosów.
I teraz jest e, na tym polu, tak? Te, to, to pole.
Mhm. Tak.
Musimy.
Ej.
Hmm. Przepraszam za ten, ale, ale mój kolega potrzebuje pomocy, bo coś tam ustawia na telefonie. Sorry, że, sorry, tak długo się ustawiam, ale... Już się rozłożyło? Już się rozłożyło, już karek, tak?
Mhm. Zobacz.
Chwilka, widzowie, przepraszam was, ale musicie chwilę poczekać.
I... <laughs> O Jezu.
Aha.
Kuba Kasprz.
Ela, ela, ela.
Ela, Ewa, Ela, Ela. Ej, nagrywa się?
Co?
Nagrywa się?
No patrz. Czekaj. Przepraszam widzowie, ale...
No, nagrywa się.
No. A teraz...
Oglądam TikToka.
Ile to zlecenie jest?
Nie wiem.
Jak nie wiesz, ile za to jest, a robimy.
trzynaście tysięcy.
A no to spoko. I czemu tu nie masz trawy? To nie jest nasze? To nie jest tego typa?
Nie wiem.
Te...
O Jezu.
No, a trochę będzie trawa skoszona i tyle.
No to se podnieś po prostu. Dobra, podnieś se.
To już jest już git.
O nie, zagajnik.
Dobra, mam lepszy pomysł, tak, to, tak to będę robił.
Mm, co, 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 co robicie widzowie?
No. Piszcie, co byście jeszcze koment- Mamy jeszcze parę gier innych, takich jak, patrzcie, takich jak... Chwilka, patrzcie. Takich jak O H V, e, Farming siedemnaście, to będzie na pewno, to na pewno będzie seria, albo nawet dwie. Z tego też będzie pewnie seria. Z tego, z tego będzie pewnie ze trzy serie około. E, a gdzie jest ten?
My Summer Car jeszcze, kur.
Gdzie jest My Summer Car? Nie ma tutaj? No,
Musi być. I jeszcze... Mm, ale My Summer Car jest, musisz zjechać na dół, żeby było.
no i My Summer Car jest i tyle.
Nie! A dobra, kij z tym.
Dobra, po prostu mamy tak. Farming, e, ten, e, Euro Trucka, to będzie jak...
Czekaj, tu, kliknij w to.
To?
Mhm, nie to!
A to. A, dobra.
O, i to są nasze...
No i patrzcie, to są wszystkie gry, oprócz tych, oprócz tego, tego i tego. Dirt Rally, tego raczej, z tego raczej nie będzie.
Do, kij z tym, do, dawaj.
Piszcie, jak będziecie, piszcie z tego i z tam, i z tamtego.
Dobra, kij z tym, dawaj farminga. Lord, Lord, Lord.
Piszcie z, z, z jakich chcecie.
Hagalczoniu farasika rada na pita.
Są w komentarze, co nie?
E, no chyba tak.
Ja się potem zabiłem. Mamy pierwszy pasek, pierwsze koło przejechane.
Mm.
Dzisiaj będą jeszcze, jak chcecie, to jeszcze wbijać na moje konto, na, znaczy nasze konto na tym, na TikToku. Eee, ten Agro koledzy i Moto koledzy.
Agro koledzy.
Tam dzisiaj może wbiję film. Może, nie wiem czy na pewno, ale powinienem, raczej wbiję film. Dwa około, raczej wbiję.
Mogę trochę pokosić?
Przepraszam, że robię takie mijaki, ale wiecie, u siebie to trzeba robić jak ta, tak ładnie, a u kogoś to na odpierdziel, wiecie, o co chodzi.
Patrz.
Takie powiedzonko, więc no. Mam nadzieję, że wam się spo-, spodoba seria, że będziemy dla was mega fajni. A jak nie, to po prostu piszcie, że nie fajnie albo coś, chyba wam, że wam się nie chce pisać. Łapkę w górę dajcie, jak nie, jak chce, jakbyście chcieli, to suba dajcie. Fajnie by było. Się nagrywajcie live'y z tego, z, z sianokos, z Połowy albo z innych gier. I by było fajnie. O ile byście chcieli, bo, bo wątpię, że będą subskrypcje. No jak na razie mamy trzy subskrypcje. Jest super, ale nasz cel aktualnie to jest pięćdziesiąt łapek, pięćdziesiąt ten, pięćdziesiąt tych, pięćdziesiąt subskrypcji.
O, chodziło mi o ten dzień. I możemy tam robić tak podjazdy. On siedział w więzieniu.
No już drugi pasek zrobiony, widzicie, jak to szybko idzie? Teraz będzie trzeba iść po traktor.
No.
Więc trochę się przejdziemy.
Nie, to po prostu wrócisz tym na sklep.
Ten?
No.
A czemu? A, dobra.
Wiesz, o co mi chodzi.
Rozumiem, no. Bo ja sobie myślałem, że to jest jak, jak koszenie. To nie jest jak koszenie. Że...
Mogę trochę pokosić?
No już tylko skoszę ten pasek jeszcze.
Albo kwadrat.
A właśnie mogę wykosić ten cały jeszcze ten pasek?
No. Lubisz kosić to?
No spoko jest.
A tak wzwać na <laughs> prasowanie belkonie.
Ale później, to jest takie dziadostwo później.
No ja tego nienawidzę po prostu zwozić.
Mm. Najgorsze jest ładowanie tych bel.
Żel. Na szczęście mamy tą, mamy taką automatyczną.
No.
Coraz ile jest minut nagrywki?
dziewięć, no to jeszcze sześć minut.
O, to do końca paska starczy, nawet może skosimy to całe pole, ale wątpię.
A takie będziemy robić po czternaście piętnaście minut.
Yy, I musimy... Widzowie, dlatego robię te kontrakty, żeby zarobić na Fenda, bo musimy jeszcze zarobić... Ile z tego, z tego kontraktu już będziemy mieć dziewięćdziesiąt ile?
Mm, klas będzie
dziewięćdziesiąt cztery około?
około jeszcze dwieście tysięcy musimy zarobić.
dwieście?
dwieście tysięcy.
Tak dużo?
No.
Po co?
No około dwieście, no bo na Fenta i na tego, na Mediona.
A, no, no Fend jest ważniejszy trochę. Bo Medion to tam jeszcze. Jak sobie już kupiłem tego Fenda i Mediona, to później zbieram na pole. Tak?
Mhm. No coś, albo na coś, kurde, na nowy, może jeszcze jakiś lepszy traktor. Może coś innego? Może las?
O, las byśmy mogli kupić albo lepsze maszyny.
No. Mogę?
A, właśnie, miałem ci dać już. Tylko ci się ustawię.
No i dokończymy tylko ten kwadracik tutaj. Dokończymy ten tutaj kwadrat. I, i ten. I dopiero wtedy. Yy, bo to jest taki kurde kwadrat jakby. Wiecie, o co mi chodzi tu. Yy, no i dokończymy to i... No i, no i będziemy kończyć odcinek. I, bo jest już ogólnie jedenaście minut nagrywki. Widzicie o tej ka- kamerze, Kuba? Tej takiej?
No.
Diesel. Teraz będzie... Teraz ta ona chce, znaczy ten typo chce yy, sprasuj. A kiszonkę mamy zrobić, dobra. Pożyczył nam maszynę i mówi, że nam, żeby to zrobić.
Widzowie, jak chcecie, to wbijajcie na mojego Instagrama Agro.kooledzy.
Nie masz już?
No, zrobię go, nie lubiłem. Więc mamy, e, mamy tak, TikToka mamy Agro.kooledzy i Motokoledzy, e, YouTube'a mamy e, Agro.kooledzy i mamy e, Instagrama e, Agro.kooledzy. I jeszcze abyście, i piszcie, jak chcecie, to jeszcze mogę zrobić e, konto e, na Instagramie Motokoledzy, abyście chcieli. Popiszcie, czy chcecie, czy nie.
No i dodaj jakąś... O, takiego fenta jak tam był. Tu.
Ten?
No aż.
Fenda? Nie, wyślesz mi zdjęcie.
Moje trzydziestki?
Nie, wyślesz mi zdjęcie z tego.
Z farminga?
No.
No dobra.
Już to mam, przecież to jest... O, patrz.
<laughs> Ale czy ty napisałeś z dużej Agro koledzy?
Nie. Tak. Czekaj. Mm. No, to dawajcie mi.
No, możecie dodawać nas na Instagramie. No, musisz puszczać. Przyjdzie. Mhm.
Dobra. Już jest trzynaście minut.
O, e...
Dobra, to już będzie koniec odcinka.
Ka. Miałem grać bez chudów, tak szczerze.
O, Instagram.
Dobra, no to cześć widzowie. Pa.